Cześć! Ja jestem Paweł, a dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o swojej przygodzie studiowania za granicą, która właśnie dobiegła końca. Rok temu rozpocząłem studia na Rotterdam School of Management. Mogę wyróżnić pewne plusy tego studiowania, co mi dały studia za granicą i minusy. I być może dla części z Was, którzy zastanawiają się nad taką decyzją, czy wyjechać na studia właśnie za granicę, będzie to ciekawa szansa na zobaczenie dwóch stron i podjęcie dobrej dla Was decyzji. Generalnie wszystko zaczęło się jeszcze kiedy studiowałem na S G H. Robiłem swoje pierwsze studia magisterskie właśnie tam. Studiowałem zarządzanie projektami i jako że były to dwa lata kowida i nauczanie było zdalne, a też podczas studiów nie odbyłem żadnego wyjazdu na Erasmusa ani na wymianę międzynarodową, a bardzo chciałem zdobyć to doświadczenie międzynarodowe, postanowiłem wyjechać za granicę i poszerzyć trochę swoje horyzonty. Oczywiście zanim się to stało, musiałem zrobić dobry research. I mój wybór padł na Erasmus University w Rotterdamie, a dokładnie na Rotterdam School of Management. Dlaczego? Przede wszystkim z trzech powodów. Po pierwsze, studia magisterskie trwają tam tylko rok, a ja, jako że już byłem po jednej magisterce, nie chciałem spędzić kolejnych dwóch lat na nauce i takie roczne rozwiązanie było dla mnie idealne. Po drugie, cena samych studiów jest praktycznie, no jest to tysiąc lub dwa tysiące euro dla studentów z Unii Europejskiej, co w porównaniu z wieloma innymi e, uczelniami zagranicznymi o podobnym profilu jest ceną naprawdę niską, gdzie często to są koszty piętnaście, dwadzieścia, nawet więcej tysięcy euro za rok studiów. A po trzecie, znajdował się tam kierunek, na który bardzo się chciałem dostać, czyli C E M S, zarządzanie międzynarodowe, i właśnie dlatego wybór padł na tą szkołę. Ponadto miałem jeszcze dobre opinie, miałem znajomych, którzy już tam swoje studia odbywali lub odbyli. Tak sobie pomyślałem, że to jest właśnie czas dla mnie. Zanim w ogóle takie studia zagraniczne się zaczęły, musiałem mocno się do nich przygotować i przejść przez proces rekrutacji. I po pierwsze, musiałem napisać test I E L T S, czyli to jest test językowy. Można było również pisać ten test Cambridge. Ważne, żeby zdać na poziomie C jeden. W przypadku I E L T S był to band siedem kropka zero. I dla niektórych może to być łatwe, którzy już mają ten angielski na wysokim poziomie. Część z Was być może już ma taki certyfikat. Ale dla mnie, dla którego angielski nigdy nie było, nie przychodził jakoś tak super łatwo, również stanowiło to pewne wyzwanie i musiałem troszkę się do tego przygotować, szczególnie do części pisemnej i do ustnej, ażeby co najmniej z każdej części zdobyć minimalny poziom sześć i pół punkta. Na szczęście się to udało i mogłem przystąpić do kolejnego fragmentu rekrutacji, czyli do testu G M A T, Graduate Management Admission Test. To jest test stricte pod studia zarządzania, studia biznesowe na zagranicznych uczelniach. Być może na inne kierunki będziecie musieli przechodzić inne Testy, jednak w przypadku biznesu właśnie był to ten G M A T. Test ten stanowił dla mnie również duże wyzwanie, ponieważ chciałem go napisać na jak najwyższym poziomie, żeby dostać się na swój wymarzony kierunek. No i udało mi się zdać na co najmniej sześćset punktów. Wiedziałem, że dostanę się na uczelnię. Niestety po jakimś czasie okazało się, że na C E M S, czyli na ten mój wymarzony kierunek, się nie dostałem. Trochę to był dla mnie taki cios, taka pierwsza przeszkoda, której musiałem stawić czoła, ale na szczęście nie poddałem się i stwierdziłem, że właśnie pójdę na inny kierunek, który również bardzo mnie interesuje, czym było Business Information Management. I tutaj właśnie pojawia się pierwsze wyzwanie, któremu musimy stawić czoła, chcąc jechać na studia międzynarodowe, czyli całkiem rozbudowany i trudny poziom rekrutacji. Poza wyborem uczelni musimy być świadomi, jakie kroki musimy spełnić, aby się na takie studia dostać. I nie zawsze może nam udać się dostać na wymarzoną uczelnię czy wymarzony kierunek. W takich wypadkach warto mieć plan B, czy nawet plan C, którego <laughs> nie zawahamy się użyć i z którego również będziemy zadowoleni. Kolejną czynnością, którą musiałem spełnić przed wyjazdem na studia, było znalezienie sobie mieszkania, znalezienie sobie pokoju w Rotterdamie. Możecie sobie myśleć, że, że nie jest to trudna sprawa, jednak w przypadku Holandii szczególnie, a może innych miejsc za granicą, znalezienie pokoju naprawdę stanowi duże wyzwanie. Na stronach internetowych często pojawiają się oferty, które są tak zwane skamowe, niesprawdzone, a popyt na pozostałe jest naprawdę duży i bardzo trudno w jakiś sposób znaleźć pokój, który spełni nasze wymagania. Chciałem, żeby to było nie za drogie mieszkanie, jak na warunki holenderskie, bo jednak te ceny były bardzo wysokie, tak ze co najmniej z parę razy wyższe niż w Warszawie. I znalezienie dobrego mieszkania zajęło mi ponad półtora miesiąca, czyli możecie spodziewać się, że nie będzie to proces, który zajmie kilka dni, ale często trzeba będzie e, walczyć o pokój, który wam się podoba. E, no i finalnie przychodzi wyjazd, wykupienie lotu, przewiezienie bagażu i tak znajdujemy się na miejscu. I wtedy właśnie zaczyna się największe wyzwanie. E, bo właśnie to uważam za e, taki główny plus wyjazdu na studia za granicę. To jest właśnie wyzwanie, taki challenge, któremu musimy stawić czoła. Coś nowego, coś, czego jeszcze wcześniej nie robiliśmy, dzięki czemu zdobędziemy więcej pewności siebie, e, większą siłę mentalną. Rozwiniemy się po prostu jako, jako osoby. Ale poza tym e, oczywiście możemy wymienić bardzo wiele innych zalet. Jedną z nich, która jest jakby oczywista, jest język. Bardzo często będą to studia w języku angielskim i wtedy e, rozwiniemy język angielski. Również e, rozmawiając z naszymi innymi studentami czy z innymi ludźmi, będziemy komunikować się najczęściej po angielsku, chyba że wyjeżdżamy do jakiegoś kraju, gdzie będziemy uczyć się w języku ojczystym, na przykład w niemieckim, francuskim czy hiszpańskim. Wtedy jest to szansa na rozwinięcie również tego języka. Jednak nie zapominajmy, że często na uczelniach międzynarodowych są osoby z całego świata. I tak, ja na przykład miałem również szansę przećwiczyć język hiszpański.
właśnie z kolegą z Chile czy z współlokatorem z Hiszpanii. Ponadto jest to szansa poznania zupełnie nowego języka, języka lokalnego. Ja miałem szansę zdobyć podstawy języka holenderskiego. Zapisałem się na kurs i dzięki temu zdałem nawet certyfikat na poziomie A jeden. <laughs> I mogłem chociaż wymienić parę słów z lokalsami, z moimi przyjaciółmi z Holandii. Co jest zdecydowanie łatwiejsze, jeśli jesteś w jakimś kraju, trochę chociaż takich podstaw nauczyć się. Mówiąc już o ludziach, których udaje się poznać, jest to też szansa na poznanie zupełnie innej kultury, innej historii, innego kraju, czy też zrozumienia troszkę różnic międzykulturowych, które panują między tobą a twoimi znajomymi ze świata. No właśnie, znajomymi ze świata, bo studia za granicą jest to świetna okazja do nawiązania kontaktów zagranicznych. I chociaż bardzo wiele osób trzyma się z osobami ze swojego kraju tylko i wyłącznie w takich małych grupkach, ja starałem się tego za wszelką cenę unikać i właśnie nawiązywać kontakty przede wszystkim z ludźmi ze świata. I tak miałem przyjaciół z Holandii, Niemiec, Francji, właśnie Chile, Azerbejdżanu, całej Europy i nie tylko. Oczywiście będąc w innym miejscu mamy szansę na zobaczenie innych miast, innych lokalizacji wartych odwiedzenia w danym kraju czy w krajach okolicznych. Na przykład z Rotterdamu podróże na całą Holandię były bardzo łatwe, ponieważ jest to kraj mały i nie było daleko do takich krajów jak Niemcy, Belgia, Francja czy Wielka Brytania. I jeżeli tylko czas pozwoli i wasza kieszeń, podróże stają się możliwe i dużo łatwiejsze niż z na przykład Warszawy. A poza takimi plusami ogólnymi jest jeszcze bardzo wiele e, benefitów, które zdobywacie dzięki dostępie do uczelni, ponieważ bardzo często jest to również uczelnia, która oferuje wyższy poziom nauczania niż te polskie i która znajduje się w tych międzynarodowych rankingach znacznie wyżej, co podniesie wartość waszego dyplomu, który zdobędziecie na zakończenie i która ułatwi wam pracę w zagranicznych firmach, szczególnie w tym państwie, w którym ukończyliście studia, ale również podwyższy waszą wartość do pracy w Polsce. Dyplom zagraniczny w wielu miejscach pracy będzie bardzo, bardzo doceniany, ponieważ pracodawcy wiedzą, że ukończenie takich studiów wymaga dużego nakładu pracy i że jesteście w stanie takie wielkie cele zrealizować. Uczelnia taka może również Wam dać dostęp do kierunku studiów, którego w Polsce na Waszej uczelni nie ma. Ja na przykład studiowałem Business Information Management i bezpośrednio takiego kierunku w Polsce się znaleźć nie da. Jest to coś zupełnie innego. Poza tym, tak jak wspomniałem, często ten poziom nauczania jest wyższy, ale ja bym też powiedział, że jest trochę inny. Jest to szansa na poznanie troszkę innego systemu, innych zasad, jakie tam panują, zobaczenie zupełnie innej, nowej perspektywy. Poza tym często jest tak, że sami studenci są dużo bardziej ambitni, bo jak wiemy, jeżeli uczelnia jest na wyższym po- poziomie, jest ten wyższy poziom w rankingu, to i osoby przyjdą tam naprawdę ambitne i wyjątkowe, często utalentowane.
A i również profesorowie są to osoby, które są bardzo zaangażowane i są ekspertami w temacie. Ja na przykład byłem pod wrażeniem profesorów, e, którzy nie pochodzili tylko i wyłącznie z Holandii, a wręcz przeciwnie, byli oni z całego świata i naprawdę znali się na tym, na czym mówili. Jednak studia za granicą to nie tylko plusy, ale są też również pewne elementy, które mogą być pewnym wyzwaniem, pewną barierą dla, dla wielu z nas, dlaczego nie będziemy chcieli podjąć się e, takich studiów. Po pierwsze wymieniłbym cenę, bo to jest element kluczowy, jeżeli studiujemy na przykład na zachodzie, w kraju takim jak Holandia. Te ceny, koszty życia będą wielokrotnie wyższe niż w Polsce. Utrzymanie miesięczne może stanowić około tysiąca euro i więcej, jeżeli nie chcemy żyć bardzo, bardzo oszczędnie. Wymaga posiadania dużych oszczędności albo wsparcia ze strony rodziców. Są też także możliwości zdobycia stypendium, jednak nie zawsze i nie każdy ma szansę takie stypendium zdobyć. Sam koszt życia jest drogi, a na niektórych uczelniach też cena za same studia jest bardzo wysoka, wyższa niż, niż często w Polsce na studio na uczelniach prywatnych. Ale to, tak jak powiedziałem, bardzo zależy od, na, od uczelni. Kolejną barierą będzie stanowić taka samotność i, i tęsknota za krajem rodzinnym, za, za rodziną, za przyjaciółmi, z którymi nie możemy nawiązać bezpośredniego kontaktu tak często, jakbyśmy chcieli i tak często, jak mogliśmy to robić tu w Polsce. Jest to pewna samotność, która nas dotyka, bo od nowa musimy zbudować to nasze grono kontaktów, grono znajomych, które przecież w swoim kraju mogliśmy budować przez wiele, wiele lat. Też jest to często nowa, nowy kraj, a więc nowe zasady, nowe reguły, nowe kultury. I też te różnice kulturowe mogą stanowić różne problemy, mogą być przyczynkiem różnych wyzwań, na które będziemy się spotykać. Poza tym, jeżeli studia oferują wyższy poziom, z jednej strony jest to duża zaleta, ale po drugie często będziemy mieli niewiele czasu dla siebie, bo dużo właśnie tego czasu będziemy musieli przeznaczać na naukę. Może też to być bardziej stresujące. Ja na przykład byłem na etapie pisania, szczególnie pracy magisterskiej, poddany dużemu stresowi, bo, bo to wyzwanie naprawdę było dla mnie wielkie. Tak jak jeszcze wspomniałem, trudnością może być znalezienie zakwaterowania, a także spełnienie tych wszystkich norm biurokratycznych związanych z dołączeniem na uczelnię. Ale myślę, że z tym jesteście w stanie sobie poradzić. Overall, podsumowując, myślę, że mój wyjazd za granicę uważam za bardzo udany i chociaż było to trudne wyzwanie, któremu musiałem stawić czoła i nie zawsze wszystko było tak kolorowe, jak to sobie bym uważał, że będzie, to mimo wszystko te plusy są ogromne i już teraz bardzo szybko udało mi się znaleźć zatrudnienie w firmie, której chciałem pracować. Mam też nowy bagaż doświadczeń. Myślę, że trochę się rozwinąłem jako człowiek, bardziej usamodzielniłem, zdobyłem nowe doświadczenia, mam przyjaciół z Holandii, z Niemiec. Naprawdę czuję się trochę jak inny człowiek, a na pewno człowiek, który bardzo dużo wyciągnął z tego swojego rocznego doświadczenia wyjazdu. I ja ze swojej strony bardzo, bardzo zachęcam do tego, abyście podjęli takie wyzwanie. Być może nie od razu na licencjacie, ale może właśnie jako studia magisterskie. Poszukali uczelni i kierunków, które są dla Was bardzo ciekawe, odpowiednie. Jeżeli takie znajdziecie, to podjęcia tego wyzwania i próbę wyjazdu na studia zagraniczne. Na pewno nie pożałujecie tego. Bardzo Was do tego zachęcam, bo sam naprawdę, naprawdę cieszę się, że taką decyzję podjąłem. Dzięki za oglądanie. Zachęcam Was do polubienia tego filmiku i subskrypcji mojego kanału. A jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam Was do zadawania ich w komentarzach.